Prawdziwie świąteczna atmosfera opanowała Bartoszyce.
Niech mu wszystkie dzwony grają, aniołowie zaśpiewają wesołą nowinę, nowinę. Niech mu wszystkie dzwony grają, aniołowie zaśpiewają wesołą nowinę, nowinę.
Wszystko za sprawą jarmarku, który odbył się w samym centrum miasta, na Placu Konstytucji 3 Maja.
Bardzo dobrze, bardzo potrzebne takie jarmarki w ogóle. Co się dzieje w tych Bartoszycach, bardzo fajnie.
Z córką jestem, córka jest na karuzeli i rozejrzeć się, co jest, może czegoś posmakować, coś kupić, jakieś dekoracje świąteczne.
Jest to pierwszy jarmark tak naprawdę w Bartoszycach, w którym biorą udział trzy samorządy, czyli przy współpracy gminy, starostwa i miasta. Dzięki temu taki właśnie bardzo, myślę, że dobry, fajny, duży jarmark udało się zorganizować. Wystawców mamy bardzo dużo, ludzi odwiedzających również, a więc to, co chcieliśmy, żeby ten nastrój świąteczny już tydzień wcześniej był, to nam się udało.
Na jarmarku nie brakowało straganów z ręcznie robionymi ozdobami świątecznymi i rękodziełem. Panie z kół gospodyń wiejskich częstowały gości prawdziwymi rarytasami.
Są pierogi z kapustą z pieczarkami, pierogi ruskie, grzaniec, wędzonki, smalczyk z pajdą chleba swojską i ogóreczki kiszone.
Integrujemy się z innymi kołami tutaj.
Dla nas też
poznajemy różne przepisy tradycyjne, potrawy.
Reaktywowałyśmy nasze koło gospodyń i jest okazja, żeby się wystawić, pokazać.
Na scenie rozbrzmiewały kolędy w wykonaniu lokalnych artystów, a najmłodsi korzystali ze świątecznej karuzeli. Jedną z największych atrakcji była żywa szopka, która zachwyciła zarówno dzieci, jak i dorosłych.
Ja jestem troszkę w szoku, bo w tamtym roku to tak nie za ciekawie to wyglądało, ale w tym roku już naprawdę mega fajnie, nie?
Atrakcji nie brakuje?
Nie brakuje, nie brakuje. Fajnie, podoba mi się.
Jarmark Świąteczny w Bartoszycach to owoc współpracy trzech samorządów – miasta, gminy i powiatu, które wspólnie zadbały o organizację tego wyjątkowego wydarzenia.
To jest naprawdę miejsce takie centralne w naszym mieście, w naszym powiecie i tutaj są naprawdę idealne warunki dla takiego przedsięwzięcia.
Mam nadzieję, że to będzie coroczna impreza, która co roku będzie przyciągała coraz większą grupę może wystawców i mieszkańców nie tylko z miasta, ale i z okolic. Mamy ambicje być jarmarkiem na poziomie, może nie jak w Olsztynie tak dużym, ale podobnym.
Podczas jarmarku rozstrzygnięto również konkursy na najpiękniejszą ozdobę choinkową oraz stroik bożonarodzeniowy. Zwycięzcy zostali nagrodzeni przez starostę powiatu bartoszyckiego Elżbietę Zabłocką, burmistrza Wiesława Kuracha oraz wójta gminy Andrzeja Dychę.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.